Relaks to spa dla duszy i Twojej kreatywności w biznesie. Co ci w duszy gra? Czyli o biznesie od strony duszy. Tu Celestyna Osiak, trener soul coachingu, biznes mentorka i przedsiębiorczyni. Co ci w duszy gra to soulowe radio, w którym pokazuję, jak rozmawiać ze swoją duszą, by skutecznie prowadzić swój biznes i prosperować z lekkością. Bo biznes z duszą jest lekki. W poprzednim odcinku mówiłam Ci o oddechu, który otwiera wrota do duszy i do kryjącej się w niej wewnętrznej mądrości. Twojej wewnętrznej mądrości. Poruszałam też temat zjawiska contraction i expansion, czyli spięcia i rozszerzenia i jego wpływu na nasz biznes. We własnym biznesie bardzo często jesteśmy spięte i napięte. Moja masażystka ma co robić, chociaż ostatnio mocno skupiam się na rozluźnianiu swojego ciała i bardzo często ją zaskakuję, że no i pani Celestyno, ale pani jest taka rozluźniona, mówi <laughs> na masażach. I wtedy dopiero mogę tak naprawdę czerpać przyjemność z tych masaży, bo wiele lat wcześniej na masażu musiała rozbijać te moje kamienie na plecach. Wiesz, o czym mówię? A wracając do rozluźniania, w mojej pracy soul coacha i trenera soul coachingu relaks ciała jest niezwykle ważny, ponieważ kiedy ciało jest zrelaksowane, z automatu można wejść na poziom duszy. Z automatu można wejść na fale mózgowe alfa, a wtedy budzi się nasza kreatywność. Jako nauczycielka metody soul coachingu prowadzę 9-miesięczne programy certyfikacyjne dla soul coachów, w których uczą się nowego zawodu, czyli stają się soul coaching practitionerami. I wtedy mogą pracować z ludźmi tą metodą na indywidualnych sesjach, warsztatach i programach. Dlatego mogę powiedzieć, że zawodowo <laughs> się relaksuję, zawodowo uczę relaksacji na certyfikacjach soul coaching i też zawodowo uczę na swoich sesjach właścicielki 6- i 7-cyfrowych biznesów, jak się relaksować, jak nawiązywać połączenie z własną duszą, jak sięgać do swojej wewnętrznej mądrości, aby z lekkością i z łatwością podejmować ważne decyzje w swoim biznesie. A tych decyzji, kiedy jesteś właścicielką swojego biznesu, masz każdego dnia naprawdę dużo. I kiedy masz spięte ciało, bramy do duszy, bramy do prawej półkuli są zamknięte. Kiedy twoje ciało jest spięte, bramy do duszy są zamknięte. Nawet mi się tak zrymowało. <laughs> Kiedy jestem w stresie i mam podjąć jakąś ważną decyzję w biznesie, to wtedy nauczona wieloletnim doświadczeniem nie podejmuję jej. Najpierw staram się rozluźnić. Najpierw muszę się rozluźnić. Najpierw muszę zmienić stan emocjonalny i odpuścić. Co robię w takich sytuacjach? Czasem idę na spacer. Czasem robię drzemkę. To ekstra po prostu pomysł, bo wtedy bardzo pięknie się resetujemy. Czasem natomiast idę do kina i robię to w godzinach pracy oczywiście. Tak a propos, sama uwielbiam chodzić do kina. Dla niektórych to dziwne zjawisko, ale dla mnie rewelacja. Mogę wtedy w spokoju poprzeżywać sobie film i to jest taka intymna chwila dla siebie. Celestyny z Celestyną. A przy okazji tego filmu przeklikują się w głowie różne synapsy, przeklikują się w głowie różne neurościeżki, neurościeżki nowe się otwierają. I dlatego, kiedy już jestem rozluźniona dzięki temu filmowi, już nawet w trakcie filmu okazuje się, że zaczynam łączyć te kropki, które wcześniej nie mogły się połączyć. Zaczynam odkrywać nowy wymiar i pojawia się nagle, ni stąd, ni zowąd, pomysł na kampanię sprzedażową, właśnie taki, a nie inny. Taki, który jest unikalny, taki, który jest w zupełnie innej przestrzeni niż do tej pory. Dzięki temu, że się rozluźnisz, będziesz mogła podjąć dobrą decyzję. A czym jest dobra decyzja? Dobra decyzja to nie tylko decyzja dobra na teraz, ale to decyzja dobra w długofalowym planie. Mało tego, to decyzja, która będzie dobra dla najwyższego dobra <laughs> twojego i wszystkich z tobą związanych. I taką dobrą decyzję można podjąć dopiero wtedy, kiedy jesteś rozluźniona. Także może cię zszokować albo zdziwić pomysł na wyjście do kina w środku roboczego dnia. Może nie trzeba iść do kina, może wystarczy Netflix albo <laughs> Disney Plus, albo cokolwiek innego. Albo nawet przerwa na YouTubie, w którym coś obejrzysz, albo po prostu posłuchasz muzyki, położysz się na podłodze i zwyczajnie się zresetujesz. Nie wiem, jaki jest twój sposób relaksu. No właśnie, jaki jest najlepszy dla ciebie sposób relaksu? To jest kluczowe i mogłabym powiedzieć, że relaks jest sekretem skutecznego prowadzenia prosperującego biznesu. Ponieważ kiedy jesteś w stresie, wyłączają ci się całkowicie płaty czołowe, a płaty czołowe twojego mózgu są odpowiedzialne za planowanie, myślenie, dokonywanie oceny sytuacji oraz emocji. Odpowiedzialne są za umiejętności przewidywania konsekwencji podejmowanych przez ciebie decyzji.
Tak więc nie stać nas w biznesie na wyłączanie płatów czołowych naszego mózgu. <laughs> Relaks, relaks i jeszcze raz relaks. Można by powiedzieć, tak mi się teraz przypomina takie zdanie, troszeczkę zmienię temat, ale taka sentencja na temat kuchni francuskiej. Co jest sekretem kuchni francuskiej? 3 razy M. Masło, masło i jeszcze raz masło. Więc co jest sekretem, jednym z sekretów prosperującego biznesu? 3 razy R. <laughs> Relaks, relaks i jeszcze raz relaks. Oczywiście odpowiednia proporcja tego relaksu do intensywnej, skutecznej pracy, to wiadomo. Natomiast kiedy nie jesteś rozluźniona, kiedy jesteś ciągle spięta, kiedy żyjesz w ciągłym napięciu, to nie jesteś twórcza. Pojawiają się w tobie różne blokady, wtedy jest ciężko tworzyć treści na social media na przykład, ale też ciężko ci jest podjąć decyzję. I pojawia się to słowo, to ciężkie słowo, czyli ciężko. Ciężko wtedy prowadzi się biznes, kiedy jesteś spięta. A dlaczego ma być ciężko w biznesie? Jestem adwokatką lekkości w biznesie. Naprawdę, to nasi przodkowie ciężko pracowali. I aby uhonorować ich trud, aby uhonorować ich znój, pozwól sobie na lekkość w biznesie. Mogę chyba zaryzykować stwierdzenie, że nauka lekkości w biznesie to nauka obsługi własnego mózgu. Nauka łączenia się z własną duszą. Bo jak zawsze mówię, biznes z duszą jest lekki. Dlatego w dzisiejszym odcinku zapraszam Cię do spa dla duszy i ciała. Czyli zaproszę Cię za chwilę do relaksu. Kiedy nauczysz się sprawnie relaksować, poczujesz się wolna we własnym biznesie. Pozwolisz sobie na większą kreatywność. Pozwolisz sobie na luz. I osiąganie wyższych pułapów finansowych stanie się nie tylko możliwe, ale i łatwiejsze. Gotowa? Jesteś gotowa na relaks? Jeśli jedziesz teraz samochodem i słuchasz mojego soulowego radia, to nie jest to dobry czas na relaksowanie swojego ciała. Ale pamiętaj, możesz zawsze zatrzymać się i dać sobie 10 minut na rozluźnienie. A to 10 minut doda ci mocy, wzmocni twój układ odpornościowy, zregeneruje twój organizm, odmłodzi cię <laughs> i kiedy będziesz miała zrelaksowane, rozluźnione ciało, wtedy możesz tak naprawdę w pełni połączyć się z twoją duszą. I to jest to, co teraz zrobimy. Zaproszę cię do najprostszej na świecie relaksacji. Ta relaksacja nazywa się relaksacja cząstkowa. Jest świetną relaksacją dla osób ogromnie zajętych, dla osób, które Cały czas są w pracy, w bieżączce, których umysł jest pełen informacji, pełen zapytań. Dlatego, że kiedy twój umysł skupi się na tej relaksacji cząstkowej, czyli na relaksacji stóp, łydek, kolan i tak dalej, przejdziemy sobie kawałek po kawałku przez twoje ciało, wtedy twój umysł będzie zajęty i będzie twoje ciało mogło odpocząć i się rozluźnić. A zatem zapraszam. Ten relaks zrobimy w duchu soul coachingu. Zatem usiądź lub połóż się wygodnie. Połóż rękę na sercu. Weź kilka głębokich oddechów do serca z intencją do duszy. I przywitaj się ze swoją duszą słowami: moja kochana duszo, witaj. Czasem taki prosty zabieg otwiera już, uchyla twoje wrota do duszy. Wyobraź sobie, że twoja dusza jest z tobą, a może, że jesteś w duszy, która cię otula, obejmuje i kocha. Teraz przypomnij sobie o swoich stopach. Poczuj, że twoje stopy się relaksują. Zobacz, że się rozluźniają. I ta słodka fala relaksacji wpływa teraz do twoich łydek, rozluźniając je od środka i od zewnątrz. I możesz poczuć, zobaczyć, wyobrazić sobie, że twoje łydki stają się lekkie lub cięższe. Sprawdź, co ci pasuje. Teraz rozluźniają się twoje kolana.
I uda. I czujesz, wyobrażasz sobie, widzisz, jak całe Twoje nogi są teraz rozluźnione. Pomyśl o nich z wdzięcznością. Noszą Cię każdego dnia. Ta fala relaksacji wpływa teraz do Twojego podbrzusza. Rozluźnia je od wewnątrz i zewnątrz. Relaksują się Twoje części intymne i wewnętrzne organy. Relaksują się teraz i rozluźniają Twoje pośladki, kość ogonowa i brzuch. Weź teraz głęboki oddech z brzucha. Z każdym oddechem, z każdym oddechem Twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej i bardziej. Teraz zwróć swoją uwagę na kręgosłup, dolną część kręgosłupa. Poczuj, wyobraź sobie, jak mięsień po mięśniu fala relaksacji wpływa do Twojego kręgosłupa. Rozluźnia się teraz jego dolna część, mięsień po mięśniu, kręg po kręgu. Teraz rozluźnia się środkowa część kręgosłupa. Oj, z każdym pogłębionym oddechem całe Twoje plecy rozluźniają się coraz bardziej i bardziej. I ta fala relaksacji wpływa do górnej części kręgosłupa i szyjnej części. I teraz poczuj, jak całe Twoje plecy są lżejsze lub cięższe i bardzo, bardzo rozluźnione.
A teraz zwróć uwagę na swoje barki, które samoczynnie opadają. Niekiedy rozluźniają się Twoje barki, to tak samo rozluźniają się Twoje ramiona, przedramiona i dłonie. Możesz delikatnie poruszać palcami i z każdym ruchem rozluźniają się coraz bardziej i bardziej. A teraz znowu przypomnij sobie o swoim brzuchu i weź kilka głębokich oddechów z brzucha. I kiedy oddychasz z brzucha, rozluźnia się Twój brzuch, splot słoneczny. Twój oddech staje się pełny i otwiera się Twoja klatka piersiowa. Teraz przejdź do swojej szyi. Może masz ochotę nią delikatnie poruszać. Z każdym poruszeniem Twoja szyja rozluźnia się coraz bardziej i bardziej. A Ty możesz odetchnąć. Kiedy Twoja szyja rozluźnia się coraz bardziej i bardziej. Ta fala rozluźnienia wpływa teraz do środka Twojej głowy. Rozluźniają się wszystkie komórki w Twojej głowie. Rozluźnia się też skóra na głowie i cała Twoja twarz. Uchyl teraz delikatnie usta. Dzięki temu rozluźnia się teraz Twoja szczęka. A mówi się, że kiedy rozluźnia się szczęka, rozluźnia się całe, całe Twoje ciało.
Zwróć uwagę teraz na całe Twoje ciało. Sprawdź, może są jeszcze jakieś miejsca, które potrzebują głębszego rozluźnienia. Rozluźnij je. W skali 1 do 10, gdzie 10 to bardzo, jak bardzo jest rozluźnione teraz Twoje ciało. Kiedy jesteś poniżej 8, rozluźnij je jeszcze bardziej i bardziej. To jest okej. To jest bezpieczne. A teraz przypomnij sobie o swojej ręce na sercu. I znowu weź kilka głębokich oddechów do serca z intencją do duszy. I ponownie przywitaj się ze swoją duszą słowami: moja kochana duszo, witaj. Zapytaj się teraz jej, jaką ma dla ciebie informację. Podziękuj sobie teraz za ten cudowny relaks, za tę cudowną chwilę dla twojego ciała, dla twojego umysłu, dla twojej duszy. A jakby wyglądał twój biznes, gdybyś codziennie dawała sobie takie spa dla ciała, umysłu i duszy? Co byłoby w twoim biznesie łatwiejsze? W jakich obszarach w twoim biznesie pojawiłaby się lekkość? Co byłoby dla ciebie możliwe?
I jaka byłaby jakość Twojego życia? A teraz weź kilka głębokich oddechów. Przeciągnij się. W swoim czasie otwórz oczy. Poczuj swoje stopy, możesz nimi delikatnie potupać. Rozejrzyj się, gdzie jesteś. I zapisz to, co się pojawiło. Może pojawiły się odpowiedzi na te pytania. Zapisz, co sobie uświadomiłaś, co do ciebie przyszło. Może warto, abyś powtarzała sobie ten relaks i powtarzała sobie te pytania, które otworzą nie tylko twoją duszę, ale też twoją głowę na nowe strategie, nowe pomysły i nową jakość biznesu. I też taka mi refleksja jeszcze się pojawia, że niezależnie od tego, że pracujemy w swoich biznesach, jesteśmy ich właścicielkami, zajmujemy się strategią, marketingiem, sprzedażą, pracą z klientami i tak dalej, i tak dalej. I jesteśmy w naszym biznesie bardzo często 24/7, czyli 24 godziny na dobę. To kiedy nauczysz się relaksować swoje ciało, będziesz mogła włączyć ten pstryczek, pstryczek elektryczek, który wyłączy cię z pracy, a włączy cię do życia. Bo tak sobie myślę, że w życiu nie chodzi o biznes, że w życiu chodzi o życie. Mam nadzieję, że podobał Ci się kolejny odcinek Soulowego Radia, Co Ci w duszy gra. Jeżeli tak, przekaż go dalej, aby więcej kobiet sięgało do wewnętrznej mądrości swojej duszy i z lekkością prowadziło swój biznes. Zapraszam Cię też do mojego drugiego podcastu Biznes z duszą, w którym duszę łączymy z biznesem, a ja z moimi gośćmi pokazuję, jak w swoim biznesie prosperować z lekkością i zmieniać świat na lepsze. A propos, odnajdziesz mnie na www.celestyna.pl. I jeszcze jedno, może chcesz zostać soul coachem i transformować życie swoich klientów na poziomie duszy? Jeśli tak, wejdź na www.celestyna.pl/certyfikacja. Zapraszam.